Biedaków. Nie pukajcie po próżnicy. Jak nie macie czym zapłacić, to nocujcie na ulicy. Wynocha.
Maryjo, nie ma dla nas miejsca w gospodzie.
Do Betlejem. Nie zbaczajcie z drogi. Tam nie ma Jezusa. Naprzód, do Betlejem. To są jakieś urojenia. Jezus czeka. Tam idą tylko woły i osły.
Dołączamy? I, i kusi, kusi. Tylko nie pod brukiem. Zostaw kosz.
Czystego stąd nie wyjdzie. Przy, przybądźcie, przybądźcie wszystkie ludy. Niech całe rodziny gromadzą się w Betlejem. Niech radość Betlejem pozostanie w waszych sercach. Anielskie zastępy wkrótce się narodzi Zbawiciel świata. Musimy przygotować mu miejsce w szopce. I w ludzkich sercach. Zmiatamy wszystkie kurze, żeby w stajence było czysto. Niech każda kolenda ukołysze ludzki niepokój i przyniesie nadzieję.
Damy, kto nam powie, pałając z miłości.
Fideles fleti triumphante, venite, venite in Bethlehem. Natum videte regem angelorum, venite adoremus, venite adoremus, venite adoremus Dominum.
Damy, kto nam powie, pałając z miłości.